Dzień dobry. Witam na konferencji tematycznej poświęconej pracy z zawodnikami w kategorii juniora młodszego B dwa, B jeden.
Życzę dobrych wrażeń, pozytywnych, przyswajajcie wiedzę, no i wprowadzajcie dalej tych chłopaków czy dziewczynki, też dziewczyny do jak najwyższego poziomu.
Z trenerem Łukaszem Gołuchem przedstawialiśmy trenerom nasze zasady w fazie atakowania, nasze spojrzenie. Przedstawione zasady zostały oparte na naszym zespole G K S-u Katowice, który na co dzień rywalizuje w pierwszej lidze wojewódzkiej juniora młodszego.
Dla juniorów Polonii Łaziska to będę mógł sobie porównać nasze działania, które wykonujemy, z tymi, którzy wykonują inni na, na treningach, na meczach. Więc generalnie jest to taki kierunek znany wszystkim. Bardzo dobry. No.
Na krótce konferencji starałem się przybliżyć nasz sposób pracy w Górniku Zabrze, nasze podejście do, do modelu gry, do działań defensywnych. Rozwiązania, które stosujemy w zespole Górnika Zabrze C L J U siedemnaście są na tyle uniwersalne, że są praktycznie do zastosowania w każdym zespole.
Podzielę się wiedzą z zakresu adaptacji treningu funkcjonalnego w przygotowaniu motorycznym piłkarzy nożnych w zakresie grup młodzieżowych.
Trenerka Przyszłość Rogów trzeciej Ligi Wojewódzkiej chłopaków, dlatego myślę, że konferencja bardzo praktyczna dla mnie i dużo wiedzy, a przede wszystkim też później Centrum Pszyńskie, czyli prewencja przeciwko urazom, najważniejsze, trzeba się rozwijać, żeby chłopakom później wiedzę przekazywać.
Dla mojej pracy w Akademii G K S-u Tychy na pewno spojrzenie innych akademii na to, jak pracują z juniorami, też będzie, będzie pomocne, a również można będzie wyciągnąć jakieś wnioski dla siebie.
Wspaniałe informacje potrzebne do pracy z dziećmi w U K S Olimpijczyk oraz w zespole amatorskim Pogonie Kłomnice. Mimo to, że jest to tutaj dedykowane dla juniora, ale ma zastosowanie tak samo do seniorskiej piłki.
Nożnej. Dziękuję, to ode mnie tyle.
Jako trener Dramy z Wrocławia z czwartego ligowego klubu uważam, że no, tu wszystko można wyciągnąć, tak jak się mówi. To nie, to nieważne, że to jest U siedemnaście, także piłka na poziomie, myślę, takim U siedemnaście i seniorach to, to niczym się nie różni, dlatego tutaj każde aspekty, które są tutaj, na pewno warto wykorzystać też i w seniorach. No.